Hej, cześć, siemanko, z tej strony Vojtaz, ze mną jest dzisiaj PolskiPingwin. Pingwin.
O! Siema.
A, siemanko. I gramy sobie na mapce, jak ta mapka się nazywa?
Siema.
Masz tam
Zobacz, bije się w głowę.
<laughs>
Czekaj. Widzisz?
No. Au, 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 what the fuck?
O! A, okej.
What the fuck, dobra.
Idziemy, idziemy.
Jak ta mapka się nazywa? Czekaj, weźmy to skrzynkę otwórzmy.
Intro.
<laughs> Nie!
<laughs> Nazywa się Dark Chaos Craft.
Introduction Guide. Dark Chaos Craft, właśnie, jesteśmy na mapce Dark Chaos Craft. I co tu jest napisane w tej książce, stary? Tłumacz.
Zaraz zużyję moje magiczne sposoby tłumaczenia.
Dobra.
Witamy w Dark Chaos Craft. W tej grze będziesz podróżować przez 9 różnych miejsc, eksplorować i przeskakiwać i tak dalej, i tak dalej. Jak się skończą, jakby po 9. levelu będą bonusowe levele też. Dodatkowo każdy poziom jest stworzony z jakiegoś z grupy jakiejś tam, co DCC, coś tam DC Comics, pracowali nad tym, a nie, nie wiem, ktoś tam pracował nad czymś i zrobili coś tam, coś tam. Nie wiem, jak to przetłumaczyć, bo sam nie wiem, co to znaczy, no.
Tą mapkę zrobili.
Niby ktoś tam zrobił mapkę i oni stworzyli to na podstawie tego, mniej więcej. Nie psuj, no, nie psuj żadnych bloków, mam nadzieję, że wam się podobało, spodoba raczej i <laughs> z dobrej zabawy i powodzenia.
Okej, spoko. No to dobra, no to lecimy, nie?
Sweet.
Czekaj, jeszcze tutaj jest food, jedzenie. Wezmę sobie razy dwa.
O, o, dwa staki.
No, spoko.
O, sweet. Mam też.
I czekaj, bo mam mało serduszek, ale dobra. Dobra, ciśniemy chyba już.
No to da. O, okej. No nic tu nie będzie takiego na początku, no.
Chyba.
A, tak szybko biegniesz.
<laughs> What the fuck, co to jest?
Już idę. <gasps> What the Co to jest? O, czekaj, tam coś jest. Hej.
A tam się chyba nie da wyjść.
Okej.
Nie da przejść tędy.
To jest mapka. O!
<laughs>
<laughs> Myślałem, że to podłoga, ja tak patrzę do góry i nagle taki: What the fuck?
Co nie? Nie wiem, o co tu chodzi. Jakieś lustro. Lol.
Okej.
What the fuck?
Chaos comes. Co jest w środku? Nic.
Wow! Co ty zrobiłeś?
Co?
Co ty...
Co zrobiłem?
Gdzie ty jesteś?
Jestem w tym samym miejscu, a co?
Ale <laughs> nie widzę cię.
Oh my god, gdzie ja jestem?
Czekaj.
Jestem z tobą.
What the fuck? O, jesteś już, dobra, spoko.
Oh my god!
Czekaj, to jest w ogóle checkpoint, te guziki, nie?
Chyba tak.
Dobra, zbijamy na dół?
A, może tam się zaczyna wszystko. Oh my god. Nie wiem, gdzie jesteśmy.
O, ale na shaderach to wygląda epicko.
Okej, idę w lewo. O, nie, nie idę.
Nie możesz, <laughs> nie ma przejścia w lewo.
<laughs> Iść w lewo, a ty w prawo. Coś tu jest?
O, zombie!
What? Oh no, spawner. Get him. <gasps> Już nie żyje.
Rotten flesh. Nice. Dobra, w którą stronę? O!
A!
Fuck!
Uratuję cię.
Okej, stary.
Tam w dziurę idziemy, od razu.
Tu jest dziura jakaś?
The fuck?
What the fuck?
Ta mapa powoduje, że czuję, jakbym był na jakichś narkotykach. Nie wiem co...
<laughs> To przez tą wełnę, stary, jest.
Naprawdę. O kurna, nie wiem, co tu się dzieje.
Ej, zbagowałem się. What the fuck?
Nie, nie.
Okej, dobra.
No, no.
Co to za spawner zombie?
Du, du, bup. O.
Parkour! Pierwszy parkour, stary.
O, jest akurat.
Yeah! Wow!
Glowstone. Oh yeah.
Spadłem.
Nie może.
O!
Proszę, są schody.
Czekaj, <laughs> wiem, że to jest łatwe, stary, czekaj. O!
Ja
<laughs>
Nie.
Facepalm, czekaj.
I mówisz za jednym razem to zrobimy.
Dobra.
Ja serio?
<laughs> No serio, stary, za wcześnie shifta wciskam. Czekaj. O, jest! Dobra.
Oh yeah.
Ciśniemy. Nie, tu są na pistony. Oh my god.
O nie. Dajesz.
O, fuck.
Pam, pam. Co ty?
<laughs> Poczekaj.
Czekaj.
What the hell?
Pomyśl logicznie, jest łatwe.
Ale lamie.
O fuck.
No shit.
A!
Spadam zawsze, stary.
No, czekaj. O, skoczymy w tym samym... Ała. Jak to takie pięknie.
Hop! Wow! Byłem przed chwilą.
Teraz. I...
Shit.
A, what? A! Ała!
<laughs> Penis.
Teraz. Oh my god, really? What?
Ej, w ogóle sprint mi nie działa, poczekaj chwilę.
Okej.
Ej, tu jest checkpoint.
Okej. Okay.
Kliknąłeś to?
A, no dobrze, że zauważyliśmy. Okej. O, teraz!
What?
Od razu.
What? What?
Od razu tam! Oh my god. Okej.
Ale nie mogę, stary, dwa razy W nacisnąć. Ho, ho, jest, jestem.
Musisz skoczyć, kiedy będzie.
Okej.
O!
Fuck.
O! Przez ciebie zginąłem.
Jest! <laughs> Nie no, stary. Czekaj, muszę się skupić.
Teraz gotowy? Patrz, całe przechodzę w jednym zamachem.
Muszę się skupić. No dawaj, jedziesz. To się kameruje. <laughs> O!
Oh my god.
Nice. Ostatni etap, dawaj.
Oh my god!
<laughs>
Okej, dajesz, dajesz.
Jest.
Jest, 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 okej.
Jest! Oh, what the fuck?
Jest! Oh no!
Dobra, skupienie, skupienie. Ty tam już jesteś!
Dałem radę.
Tam jest checkpoint? Nie ma.
Nie ma. Nie.
Czekaj, tepam się do ciebie. TP PolskiPingwin. Jest, dobra.
O! Oh no!
What the fuck?
Nie, weź mnie do ciebie.
Możesz tu wbić?
Nie, nie mogę.
Weź ukośnik, TP, Total Voxel. Come on. Czekaj, muszę zjeść coś.
Pam. Bum, pam, pam, bum, pam.
A, what the...
<laughs>
<laughs> Nie, no czemu to zrobiłem?
Ja już tam, bo ty spadłeś.
Ja tu muszę wejść na górę, tak?
No.
Okej.
Ej, tutaj jest boss.
Ho! Ho!
What? <laughs>
Czekaj, nie mogę znowu.
Szybko, bo boss tu jest.
Jaki boss? Jak on wygląda?
Boss. Octopus.
O, kto? What the fuck?
Oh my god. Fuck the fucking puss.
What? No!
Fuck the fucking puss.
God damn it! Czekaj.
No dajesz.
Ho! Ho!
Dasz radę.
Wiem. Czekaj. Ho! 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 Jest!
Yeah.
Ho!
Let's go.
What the hell?
Skakujemy!
No!
Woo!
Zombies! Zombies everywhere.
Where?
<laughs>
Oh god. Zombies everywhere.
God damn it.
Darkness in my face. Co musimy tutaj zrobić?
Nie wiem, <laughs> musimy gdzieś się dostać, poczekaj.
Zaatakować tego oktopusa? To ośmiornicę?
A gdzie ten Gdzie ty widzisz jakąś ośmiornicę?
To cały jest ośmiornicą!
A, to jest... To z klocków. Lol.
Tak, tak, tak.
Może tu jest jakiś guzik, czekaj.
Sprawdzam, ale właśnie nic nie widzę. <gasps> Oh my god, nie! Musimy sparkorować się na jego głowę.
Okej, stary.
Czyli zaczynamy.
Gdzie?
Właśnie spróbuję znaleźć.
Zombie! Zombie!
A i zombie cię biją w tym samym czasie. Ostro. Uwaga!
Au!
A!
Spoko.
Okej. Okay.
Czekaj, gdzie zaczynamy?
Nie wiem. Nie mów, że mieliśmy. O, dear.
Chyba mieliśmy skoczyć stamtąd.
Ja tutaj można na. O! Tutaj, ja tutaj płynę naokoło. Nie wiem, dokąd to mnie doprowadzi. O, stary! Chyba. <gasps> Czekaj, ja już mam.
<laughs> Nie masz.
O, fuck's sake.
<laughs>
O, tu, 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 tu. Już jest, już jest. O, ładnie.
O, nice. O no fuck! Trzy serduszka?
No to jest!
<gasps> Dobra, come on, come on.
Oh yeah.
Dobra, jestem.
Okej, teraz na to, obok ciebie i do tej dziury skoczyć.
Hu.
Jest prosty, bo o, te zombiaki się.
Hu. Dobra, jestem. I gdzie? A, tu.
Kurde, teraz prosta, to było, that was easy, bro. That was easy.
Okej.
Oh no, gdzie ja jestem?
<laughs> I co, i tam do jego mózgu? What?
No też myślałem, ale nie. Jednak na górę.
Ej, czekajcie, muszę ściszyć te zombiaki zaraz.
Szybko.
Co mnie bije?
Szybko!
What the fuck? Dobra, czekajcie, muszę wam ściszyć te zombie, bo jest masakra.
O nie! Nie ściszaj w powietrzu, pod wodą, bo zginiesz.
Wiem, już jestem na górze. Gdzie ty jesteś? Trzeba wejść na samą górę.
Koniec.
Okej, spoko. Nie ogarniam. <laughs> Pierwszy raz gramy tą mapkę.
No nie gadaj.
<laughs> You don't say!
<laughs> Zbroja złota. You don't?
Nice. O, cały set.
I got my better armor.
Dobra.
Got some more armor for myself.
Nice. Dobra.
Yeah.
Wow, który tunel! Spójrz za siebie, stary. Czekaj, checkpoint.
Czekaj. Nic nie widzę.
Wow! Nacisnąłem!
No. <laughs>
<laughs>
Ty tunel, żaden. Z powrotem na start mapy.
What the...
Oh god!
Nie, to nie jest, to jest następny stage, stary.
A, to jest następny stage, dokładnie. Ale na start ale...
Jakieś piekło.
Oh, <gasps> Lava World teraz mamy. O, zobacz, gotowy jesteś?
Nie.
Dark Light July 3.
Nie! <laughs> Dwa.
Oh, I see. Możemy tutaj zostawić rzeczy na przykład.
Dobra, zostawię Rotten Flesha na razie.
A ja zostawiam jeden miecz i jedną zbroję też.
Spoko.
Dwie zbroje. Let's go. Pa, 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 pa.
Uuu, lawa!
Oh fuck.
O, drabinki, nie.
Oh no.
<laughs> Nie, nie.
Gdzie ty jesteś?
No jestem koło ciebie, stary.
Gdzie?
Nie widzisz mnie?
Nie.
What the fuck? Ho!
Gdzie? Ała!
Ho! <laughs>
Go away! <laughs>
Dobra, czekaj, może zaraz się wczytam. Jestem na drabinkach.
Nie, byś musiał wyjść z gry i wejść z powrotem.
Nie, nie, poczekaj, stary. Smacznego. <laughs> What the fuck? Czekaj. O, może ty masz jakieś bugi? O!
Nie, nie. A może ja wyjdę? No ja mogę wyjść z powrotem.
No dobra, dawaj.
Mam nadzieję, że mnie ten nie wywali gdzieś indziej.
<laughs> What the fuck?
Czekaj, mam... O, checkpoint nacisnę.
What? Dobra, jestem na górze, stary.
What? O, jesteś!
Jestem. Dawaj tu do mnie.
Jesteś, widzę cię.
Spoczko, dawaj na górę.
Easy. This is easy. Oh, this is baby. My baby could do this.
Nie wiem, czy to jest obsidian. To jest obsidian?
Tak, Obsidian.
Bo ja mam texture pack taki fajny, komiksowy.
Uuu, ten texture pack do tej mapy.
Chyba.
Czy nie?
Chyba, chyba.
Jakaś komiksowa mapa.
Jakie to jest duże, musimy wejść... O, shit. Musimy wejść na samą górę.
Nic nie widzę.
Uuu!
Uuu! Prawie spadłem.
Czekaj, zasłoniłeś mi dupą.
Proste, proste jest. Oh yeah.
Swoją nic nie widziałem. <gasps> Nie!
Oh god, no. Oh, się palisz, widzę. Jo.
No, stary, czekaj, bo mi serduszka się w ogóle nie O! O! Zginę. Nie! Nie!
Mhm.
What? Można gasić ogień?
Nie, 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 nie potrzebujesz.
Ho! Dobra.
Skocz ciągle po obsidianie i będziesz okej.
Dobra, jestem. Ogień. A, jaram się.
Nice. O, też tam właśnie się podpaliłem właśnie w tym samym miejscu.
<laughs> Spoko.
Okej. Okej. Oh my god.
Jump!
Oh fuck!
<laughs> A ja też spadłem! Yeah.
Jestem na górze.
Spoko ta mapka jest nawet.
Jestem na górze. To są wszystkie różne mapki z różnych
Nie! <laughs> Czemu to zrobiłeś?
gier.
Czemu?
Oh, Jesus Christ!
Czekaj, muszę tam...
Myślałem, że na górze jestem, ale nie jestem na górze jednak.
Nie!
<laughs> To nie jest.
Dobra.
Oh God, jeez! Uważaj! O.
What the fuck, drabina.
No, no uważaj. Uuu!
Tu, tu, tu. What? Zginę. Czemu te serduszka? Nie! Dobra.
Checkpoint, bro!
Nie!
Idę tam na górę. To są te kubki, które rzucają grzybkami <laughs> z chmury.
A, wiem.
Wiesz, co chodzi.
Wiem, z Mario.
Albo nie grzybkami, tylko tymi żółwiami, które mają takie kujące.
Mhm, kolce, stary.
Mhm. O kurde, stary, nie dasz sobie rady tutaj.
Jestem koło ciebie, jestem koło ciebie.
To jeszcze. Oh, fuck's sake.
Nice.
Oh shit!
Yeah, what?
A!
Jestem na drabinie. What the fuck, ale szczęście.
Dobrze, dobrze. O kurna! Z każdym razem na samym początku.
Czekaj, musimy to przejść. I chyba się na górze pożegnamy, bo ten...
Idę, idę. O!
Bo...
Pożegnamy.
O! No, skończymy odcinek.
Oh God. Mówiłeś, że ta mapka. O!
Myślałem, że ta mapka jest krótsza.
Przejdzie super szybko. Spoko, nie? Oh my God, seriously.
O.
<laughs> Nie mam problemu, żeby ten. Oh my God, what?
Ciągle spadam do dziury.
<laughs> Ja też. Ja też, właśnie tutaj. O, właśnie też.
Czekaj, what? Musisz wejść na górę znowu. Nie! <laughs> Nie! Ej, to jest trudne.
A to nie jest łatwe. O kurde. O, nice, nice.
Dobra, dobra.
Nice.
Da się zrobić jakoś checkpoint?
O, to był checkpoint.
No nacisnąłem to i co?
O, fuck, no!
Jest jakaś drabina. Jest jakaś komenda, żeby się tam tepnąć?
Gdzie?
Do checkpointa. Fuck, fuck.
Po prostu przyciśnij checkpointa i będzie.
Okej.
I zrobi ci set spawn tutaj. Brawo.
<laughs>
Okej, idę. Czekałem na ciebie, żeby było równe.
Okej.
Okej. Pełne skupienie.
O!
What? Uderzyłeś mnie.
Nie.
Tak.
To nie ja.
Nie, okej.
<laughs> To nie ja, zobaczysz na nagraniu.
Nie, że mi się. Okej, spoko. Wierzę ci.
Dobra. O!
O! No! What? A! No!
<laughs> Czekaj, już jestem prawie...
Byłem na drabince.
Oh shit, ale daleka droga tam jest.
No, to jest głupie furtki jebane.
Nie!
A!
Jestem na drabinie.
A!
Nie, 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 nie.
Okej, jesteśmy. Jesteśmy. O! O! Ej, co to podnieść?
Spoko, da się tu set spawn?
Chyba tak, ale.
Dało się. Ustawiłem sobie set spawn. <laughs> What the fuck.
Okej. O, no!
Weź ukośnik spawn. O, jest.
Ty ustawiłeś już spawn.
Ustawiłem, no w sumie, dobra.
Dla wszystkich.
O, shit!
Okej.
Jakie to jest trudne, ludzie.
Okej.
Jeżeli chcecie w to pograć, to macie link do mapki w opisie.
Oh shit.
O, ale ja kurna przeskoczyłem to. Ja to przeskoczyłem.
O. Dobra, jestem.
Okej. 1, 2, 3.
Znowu przeskoczyłem.
Trudne, bo tak na pół musisz skoczyć i się tak powstrzymać też w tym samym czasie. Oh, seriously? Fuck my life. Ja nie mogę z tym. Tak nie widzę już.
God!
Oh, what? Tutaj...
God damn it.
I'm gonna kill someone in the face.
Ah!
<laughs>
Nie, nie, nie!
Oh.
Już byłem. Już byłem tam!
No! Fuck!
God damn it.
Gdzie byłeś na końcu?
Prawie.
Oh, fuck.
Czekaj, set spawn.
Oh.
Okej.
<laughs> Oh, is it spawn?
Dobra, o nie! God damn it. No tam się musisz powstrzymać tutaj przy jednym.
Oh my god.
Fuck.
Oh my god, to ja też tam. A, fuck! Ja też spadam tak.
Nie, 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 nie.
O, jestem! Jestem! Jest!
Spawn, spawn, szybko spawn.
Jest checkpoint, jest checkpoint, jest checkpoint.
Okej.
What? Nie, nie jest! O kurde. A, nice.
Jestem! <laughs> Byłem prawie! Tak, tak, jestem.
Nie.
Dobra, set spawn.
Jest ten boss. Ja już dałem set spawn tutaj.
Jaki boss? O, jest ten ziomek, co... No właśnie, ten...
Uważaj, bo zacznie nas atakować.
Ten, co z rajeżami. What the fuck? Tu, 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 tu. Ah, shit! Spadłem. Psz. <laughs> What the fuck?
Dałem radę.
Ej, ogólnie ja miałem problem, bo przez te shadery, co ja mam, nie było widać w ogóle. A nie! Nie, nie było widać tego.
U!
End of level. Level.
Zobacz, jaki łuk dostaliśmy.
Mamy łuk, nice. Dobra, kochani, chyba się tutaj pożegnamy, skończymy odcinek. Jak myślisz? Jak myślisz?
Musimy.
Musimy.
Musimy. Chyba że zrobimy specjal 4-godzinowy.
Musimy. <laughs> Dobra, klik. Stop! Oh! Stop, zabijesz mnie! Oh, god damn it.
Gdzie jesteś? O.
Jestem, dobra. Stop, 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 stop!
O, gdzie jest? Okej.
Pożegnajmy się.
To było moje żegnanie.
O! To było twoje... O, ale mojego nie było. O, nie przestań, no! <laughs> Dobra, kochani, to by było na tyle.
Myślałem, że zrobisz takie cięcie, jak cię zabiję i taki... I takie...
<laughs> <laughs> Dobra, kochani, to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli chcecie więcej, dajcie łapkę w górę. I napiszcie w komentarzu, co sądzicie o tej mapce. Link do mapki macie w opisie i żegnamy się z wami! Mówił Vojtaz i grał z polskim pingwinem. Cześć. Cześć. Pingwin we mnie strzela. Nie, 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 nie. Dobra. Hejo.